Kilkudziesięciu wystawców przygotowało stoiska na 15. Powiatowy Konkurs Pisanki Ludowej i Plastyki Obrzędowej połączony z kiermaszem. Po raz kolejny w hali sportowej Zespołu Szkół Ekonomicznych było kolorowo, gwarnie i radośnie.
Od wielu lat już jest tutaj konkurs. Większość ludzi oczywiście, tych wspaniałych artystów, ma nadzieję na dobry wynik, ale jedna pani mi powiedziała przed chwilą, która piękne pisanki wykonuje również, że ona w sumie to już by nie chciała wygrać, bo zawsze wygrywa i dobrze by było, żeby też ktoś inny wygrał. I to też pokazuje piękno tego konkursu, ale też i podejście ludzi do tego rodzaju rywalizacji i świadomość tego, że ta rywalizacja jest ważna, owszem, ale nie za wszelką cenę, że chodzi o to, żeby docenić pracę.
Kultywowanie pięknej polskiej tradycji stołów wielkanocnych, zwrócenie uwagi na fakt świąt Zmartwychwstania Pana Jezusa, te stoły, które tutaj ludowi twórcy i koła gospodyń wiejskich prezentują, aż kipią wiosną, radością, właśnie radością nowego życia, zmartwychwstania. Także piękna tradycja, uważam, unikatowa na skalę światową, którą trzeba kultywować i trzeba promować i trzeba pokazywać młodszym pokoleniom.
Uczestnicy rywalizowali ze sobą w kilku kategoriach. Najpiękniejsze pisanki, współczesne ozdoby wielkanocne, stół wielkanocny, ciasto wielkanocne. Zwracały uwagę stoiska warsztatów terapii zajęciowej w Dębicy i w Bobrowej Woli.
Przygotowałyśmy wystawę wielkanocną składającą się z rękodzieła i współpracy naszych uczestników oraz instruktorów WTZ Bobrowa Wola. Drewniane skrzyneczki, przepiękna ceramika, także wszystko rękodzieło i praca naszych podopiecznych i instruktorów. Terapia przez sztukę właśnie. W przeróżnych pracowniach mamy ich aż 10, w każdej robimy coś innego. Efekty tej pracy widać właśnie tutaj. Jest rękodzieło, czyli ceramika robiona przez naszych uczestników w pracowni ceramiczno-florystycznej. Są drewniane skrzyneczki robione w pracowni stolarskiej. Nawet w pracowni ekologicznej siany owies pielęgnowany, żeby tutaj w tej wystawie pięknie wyglądał. Mydełka zapachowe, także no każdy znajdzie coś dla siebie, coś, co lubi robić i coś, co będzie sprawiało mu przyjemność.
Dzisiaj startujemy w konkurencji współczesne ozdoby wielkanocne i w istocie przygotowaliśmy w tym celu szereg różnych ozdób, generalnie z makramy, ze sznurka, z naturalnych materiałów, z bawełny. W tym roku udało się nam stworzyć piękny, imponujący, ogromny kosz z uszytą własnoręcznie kurą, z jajkami, specjalnie w specjalnej technologii zdobione. Także zeszło nam bardzo długo, panie się bardzo postarały, w zasadzie od Bożego Narodzenia powstawały te ozdoby. Myślę, że są imponujące, chcemy się nimi pochwalić. Nasi uczestnicy bardzo chętnie korzystają z różnego rodzaju aktywności, które są organizowane w ośrodkach, między innymi właśnie z warsztatów manualnych.
Przed jurorami nie było łatwego zadania.
Zwracam bardzo uwagę na przede wszystkim pisanki tradycyjne, które wykonywane są właśnie taką techniką dość właśnie czasochłonną. Naprawdę kunszt pracy jest właśnie godny podziwu i po prostu docenienia. Ale również wystawcy jak koła gospodyń wiejskich, no przepiękne, super, no piękne stoły, pięknie ozdobione, a na tych stołach no przede wszystkim no piękne mazurki, ale też pyszne przy okazji i te wszystkie potrawy właśnie wielkanocne, tradycyjne też bardzo są smaczne. Oprócz tego współczesne wyroby świąteczne, wielkanocne, które myślę, że też ozdobią nie jeden właśnie dom, ponieważ jak widać wystawcy mają dużo zwiedzających i ci chętnie kupują właśnie te wszystkie piękne rękodzieła.
Świąteczne stoły przyszedł podziwiać także Mariusz Szewczyk, burmistrz Dębicy.
Bardzo się cieszę, że starostwo pilnuje tej tradycji, że zawsze w niedzielę palmową tutaj odbywały się te kiermaszy i że dalej to jest kontynuowane, bo jest to wejście już w święta. Piękne stoły, piękne ozdoby, piękne pisanki, no i smakowite potrawy. Myślę, że krzewienie tej takiej tradycji dobrze, że jest w naszym powiecie i jak będę mógł, to będę dopingował, żeby zawsze właśnie takie kiermasze odbywały.
Każdy z wystawców otrzymał pamiątkowy dyplom oraz bon upominkowy o wartości 100 zł, a zwycięzcy konkursu bony warte od 250 do 700 zł. Wszystkie te nagrody ufundował powiat dębicki. Muzyczną oprawę kiermaszu zapewniła grupa ŁączyNasTalent. Dziewczęta wystąpiły pod kierunkiem Agaty Chciuk-Rokosz.